Niby różni, a tacy sami, tacy sami jak my.
Chcą codziennie tak jak my kochać i być.
Nie inni, niewinni, autentyczni tak. Nie inni, niewinni, są w każdym z nas.
Zmagają się z przeciwnościami.
Świat przerasta i
Każda osoba z autyzmem jest indywidualnością, a wymienione wcześniej cechy mogą występować w różnym natężeniu.
Autyzm nie jest chorobą, a zaburzeniem rozwoju. Towarzyszy osobie przez całe życie. Nie ma możliwości wyleczenia się z autyzmu. Natomiast dzięki oddziaływaniom terapeutycznym można poprawić funkcjonowanie osób ze spektrum autyzmu.
Chciałbym się z tobą przywitać, ale trudno mi mieć własną inicjatywę. Nie zawsze wiem, jak to zrobić. Ty pierwszy podaj mi rękę, będzie mi łatwiej to odwzajemnić, ale nie obraź się, jak tego nie zrobię.
Nie bój się kontaktu ze mną. Ja nie zarażam autyzmem. Bardzo chciałbym się z tobą bawić, ale nie wiem jak. Ty wiesz, może mi pokażesz.
Nie patrzę ci w oczy, ale doskonale cię widzę. Podobno mam wzrok i słuch prawie taki jak sokół albo jastrząb. Tak mówią naukowcy.
A oni jakby mu na przekór, przecież też chcą żyć.
Czy oni mogą sobą być? Odpowiem na to tak. Czy mogą swoje zdanie mieć? Odpowiem na to tak. Czy mogą lubić to, co ty? Odpowiem na to tak. Czy oni inni są niż my? Odpowiem na to nie.
A może to my jesteśmy inni, zagubieni tak?
Codziennie chcemy tak jak oni, po prostu sobą być.
Nie inni, niewinni, autentyczni tak. Nie inni, niewinni, są w każdym z nas.
Mają tak jak my Pragnienia czują, kochać chcą.
Tak jak my nie lubią zmieniać przyzwyczajeń swych.
Czy oni mogą sobą być? Odpowiem na to tak. Czy mogą swoje zdanie mieć? Odpowiem na to tak. Czy mogą lubić to, co ty? Odpowiem na to tak. Czy oni inni są niż my? Odpowiem na to nie. Czy oni mogą sobą być? Odpowiem na to tak. Czy mogą swoje zdanie mieć? Odpowiem na to tak. Czy mogą lubić to, co ty? Odpowiem na to tak. Czy oni inni są niż my? Odpowiem na to nie.